Cześć, jestem Ewa i jestem psią behawiorystką i trenerką. I od ponad 10 lat pracuję z psami, zarówno moich klientów, ale też w schroniskach. Jeździłam też trochę po świecie i robiłam różne psie wolontariaty i bardzo, bardzo to lubię. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o czymś, co jest dużym problemem wśród moich klientów i wszyscy właściciele szczeniaczków będą wiedzieli, o czym mówię, czyli co robić, żeby piesek nie sikał w domu. To jest duży problem, ale też jest to rzecz zupełnie normalna, szczególnie jeśli mamy szczeniaczka. Jeśli mamy psiaka, który jest dorosły albo jest seniorem i nie robił tego wcześniej, no to zajmiemy się tym w drugiej części, ponieważ to jest już trochę inna sytuacja. Ale dobra, zacznijmy od szczeniaczków, które są super fajne i słodkie, jak wiemy. Szczeniaczek jest mały, jego pęcherz, całe ciało dopiero się rozwija, więc szansa, że on wytrzyma wiele godzin sam w domu, albo nawet z wami w domu i nie będzie chciał zrobić siku, jest bardzo mała. Dlatego zróbmy wszystko, żeby skupić się na tym treningu czystości w jak najszybszym momencie. Już właściwie od momentu, kiedy mamy tego psiaka, już możemy sobie z nim trenować. Ale bierzemy pod uwagę kilka rzeczy. Psy są na kwarantannie, psy są po szczepieniach, mają obniżoną odporność, więc nie szalejemy, nie wychodzimy z nimi na jakieś wielkie trawniki, tylko robimy to wszystko z głową, stopniowo i mądrze. Najważniejsze, wytyczmy sobie taką rutynę dnia, czyli piesek wstaje, piesek zjada, piesek wychodzi, piesek się bawi. Starajmy się, żeby wszystkie punkty dnia były w miarę w jednej takiej całości, chronologicznie ustawione, bo to daje psu taki wewnętrzny spokój, trochę jak z dziećmi, i ustawia im dzień. Ale też musimy zwracać uwagę, co nasz pies do nas mówi, bo niektóre pieski będą nam pokazywały, że chcą wyjść. Będą drapały w drzwi, będą popiskiwały, nie będą mogły sobie znaleźć miejsca, albo będą się kręciły w kółko i węszyły. No i wtedy okej, super, nasz pies nam mówi, że chce wyjść, łapiemy go pod pachę, pędzimy na zewnątrz, od razu. Nie myślimy dużo, jesteśmy ubrani, nie ubrani, piżama, nie piżama, pędzimy, bo to się może wydarzyć niestety zarówno w ciągu dnia, jak i nocą. Nie oszukujmy się. To jest mały szczeniaczek. Więc lecimy z maluchem na zewnątrz i pozwalamy mu się wysiusiać. I teraz warto sobie znaleźć jakiś spokojny trawnik, gdzie nie będzie zbyt wiele bodźców, gdzie nie będzie zbyt wiele innych psów, zapachów, rozproszeń, ludzi, którzy będą podchodzili do naszego malucha. To jest naturalne. Szczeniaki są słodkie, wszyscy chcą podchodzić do nich. I wtedy zostawiamy go na chwilę samego. Tu Wam powiem jedną taką poradę, o której mało kto wie. Mianowicie psy muszą mieć komfort i muszą mieć szansę odejść od właściciela na pewną odległość. 2-3 metry to jest minimum. Czyli nie trzymamy takiej malutkiej, krótkiej smyczy, gdzie pies nie może się zakręcić, ani nie może pójść powęszyć swobodnie, bo nie ma wtedy komfortu tego załatwiania się. Dajemy mu dłuższą linkę I pozwalamy jakby robić swoje. Kiedy mu się to uda, to my się cieszymy bardzo, bardzo. Tylko musicie uważać z tą radością, bo część moich klientów jest tak zajarana tym, że pies zrobił siku na dworze, że po prostu odpala jakieś nie wiadomo co, transparenty, jakieś balony, zaczyna krzyczeć, piszczeć, prawie tańczyć i pies jest skonfundowany, bo nie wie, co się dzieje. Myśli sobie, co tu się dzieje w ogóle? Nie. Robimy tak, że się cieszymy, mówimy super, brawo, dobry pies i tyle. Nie podbijamy mu emocji. I trzeba to zrobić natychmiast po tym, jak się wysiusia, żeby go zachęcić, żeby ponowił ten proces. Ale niektóre psy lubią oczywiście słowa zachęty, ale niektóre lubią smakołyki. Więc musimy zawsze mieć kieszeń napchaną smakołykami i wydać mu na przykład jeden. Jeśli to jest to, to go jara. Jeśli na przykład woli się pobawić wtedy szarpakiem czy czymś, też nie ma problemu. To jest jego nagroda. My musimy wymyślić, co naszego psa najbardziej cieszy. I to jest metoda, którą pracuję, czyli pozytywna metoda treningowa. Nie stosuję żadnych metod awersyjnych, które absolutnie nie powinny funkcjonować. Nie robimy akcji pod tytułem niedobry pies, jak się załatwi w domu. Nie wkładamy mu nosa w jego siku, dlatego że to, co pies rozumie, to, że jego opiekun jest na coś zły, on nie wie na co i traci poczucie bezpieczeństwa, co paradoksalnie może spowodować, że ze stresu znowu będzie siusiał. Naszym zadaniem jest wzmocnienie pozytywnych zachowań i to najlepiej działa na psiaki. Okej, to teraz chciałabym Wam opowiedzieć jeszcze o takim wątku, bo wielu moich klientów o to pyta i nic dziwnego, bo to jest dosyć popularna rzecz, czyli czy stosować w domu maty do siusiania dla psów, albo są różne teraz takie niezwykłe wynalazki, czyli jest taka na przykład sztuczna trawa o zapachu naturalnej trawy. Niektórzy stosują też gazety, no ale od tego bym zdecydowanie odchodziła, dlatego że a, gazeta przesiąka, b, bardzo łatwo ją zniszczyć, c, pies może się zadławić. Jeśli chodzi o maty, to ja bym je traktowała raczej jako wyjście takie doraźne, czyli w momencie, kiedy wychodzimy, możemy ograniczyć troszkę psu przestrzeń, ale nie za bardzo, i zostawić matę i jakby postarać się, żeby on tam zrobił siusiu. Ale starajmy się nie trzymać tej maty blisko ani jego jedzenia, ani jego legowiska, bo dla psa to jest bardzo niekomfortowa sytuacja, żeby w miejscu, gdzie je, jeszcze robić siku. To nie jest fajne, więc starajmy się tego nie robić, ale generalnie ja jestem za tym, żeby pies nie myślał o domu jako o takim przenośnym tojtoju i miejscu, gdzie w ogóle sikamy. Tego unikamy. Dlatego staramy się jak najszybciej wychodzić na dwór w bezpiecznych warunkach, unikając wirusów, unikając skupisk psów O tym wszystkim myślimy, to jest mały psiak, ale też to, co robimy, to staramy się usuwać zapach moczu z domu. I to jest kolejna sprawa, bo żadne amoniaki, żadne octy, żadne mieszanki, które przygotowujemy sami w domu, one nie wystarczą, dlatego że pies ma niesamowity węch, naprawdę milion razy lepszy niż nasz, i on wyczuje nawet pojedyncze cząsteczki tego moczu. Nawet jak my nic nie czujemy, 200 razy przetarliśmy szmatką, nieważne. On będzie wiedział, że wraca do domu, gdzieś tu w kącie jest jakiś zapach, to świetne miejsce do siusiania. No nie, dlatego starajmy się, są takie różne specjalistyczne preparaty specjalnie dedykowane szczeniaczkom, gdzie można, jakby one tam rozkładają cząstki moczu i lepiej działają. Więc starajmy się usuwać ten zapach najbardziej jak się da. Czyli jakby już jak kończymy wątek szczeniaczków, to zacznijmy ten trening czystości jak najszybciej, róbmy to konsekwentnie, nie denerwujmy się na psiaka, to jest normalne, wypadki będą się zdarzały. Absolutnie nie karzmy go, nie wkładajmy mu nosa w siusiu, nie krzyczmy na niego, bo to nic nie przyniesie dobrego, ale wzmacniajmy jakby dobre jego zachowania i nagradzajmy go na spacerze, gdy uda mu się załatwić. Zapewnijmy mu komfortowe warunki, no i musimy uzbroić się w cierpliwość. Nie jestem Wam w stanie powiedzieć, że nie wiem, jamniki po miesiącu załapią trening czystości, a na przykład foxteriery po 3 miesiącach. Tak nie ma, to jest bardzo jakby indywidualne, u każdego psa to jest inaczej. Ale mogę Wam zagwarantować, że jeżeli będziecie konsekwentnie działać i nie będzie innych problemów, to w pewnym momencie będzie to coraz, coraz prostszy proces. Ale no właśnie, szczeniaczki to jest naturalne. Jeżeli jednak macie psiaka, który jest na przykład starszy, albo taki, który zaczął dziwnie się zachowywać i na przykład jest plama moczu gdzieś w domu, no to to jest powód do niepokoju, bo może świadczyć o tym, że coś się dzieje, czyli jest jakaś infekcja dróg moczowych, może coś cukrzycowego, może coś się dzieje z nerkami. W takiej sytuacji bardzo bym polecała wizytę u weterynarza jak najszybciej, żeby zobaczył, co tam się dzieje. Mogą to być też zaburzenia behawioralne, dlatego że psy, takie na przykład ze stresem separacyjnym, one potrafią, jak wychodzimy z domu, i pewnie wszyscy właściciele takich psów to wiedzą, nasiusiać w łóżku, na kanapie. I tutaj bym chciała ważną rzecz powiedzieć, bo wielu moich klientów mówi, że no pies był złośliwy, mnie nie ma w domu, no to on ze złośliwości zrobił siku w domu. Psy nie mają takich uczuć, one nie są złośliwe, to są nasze takie ludzkie kategorie postrzegania sytuacji.
Jest duża szansa, że pies zrobił siku na przykład w łóżku, bo tam jest dużo naszych punktów zapachowych, to są tak zwane hotspoty, i pies czuje się tam bezpiecznie, bo czuje nasz zapach. I wtedy oddanie moczu jest formą jakby rozładowania napięcia. Tak musimy o tym myśleć. Tak samo wracamy do domu, pies na przykład z ekscytacji zrobi siku. No i znowuż, niekoniecznie mu się super chciało, ale po prostu w ten sposób rozładowuje emocje. Czyli pamiętajmy o tym, że to nie jest takie zero-jedynkowe i najważniejsze jest, żeby problem złapać i pracować jakby nad konkretnym rozwiązaniem dostosowanym do psa, jego wieku i tego, co się aktualnie z nim dzieje. Jestem przekonana, że sobie poradzicie i mam nadzieję, że te kilka porad Wam się przyda. Powodzenia!